Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach taki mini odcinek specjalny. Jak już część z was zauważyła i jak widzicie teraz, zmienił się wygląd kanału. E, no i zmienił się mój awatarek. Ten awatarek, który teraz widzicie, jest moim, <laughs> dumnie zabrzmi, ale oficjalnym awatarkiem. E, stworzyła go dla mnie młoda, utalentowana artystka Chi i link do jej Facebooka będziecie mieli w opisie i zajrzyjcie do niej, wspierajcie i lajkujcie, dlatego że ja jestem za tym, żeby wspierać właśnie młodych artystów, którzy mają ogromny talent, a Chi ma ogromny talent i musicie to przyznać, że arty, które dla mnie stworzyła, są po prostu prześliczne. Ujęła dokładnie to, co chciałam, żeby ujęła i naprawdę bardzo mi się to podoba i jeśli kiedykolwiek będę potrzebowała jeszcze właśnie jakichś oficjalnych artów, to właśnie ona będzie je dla mnie rysować. Ona już wie, że ja już ją zatrudniłam u siebie jako oficjalną artystkę, dlatego wspierajcie ją i zajrzyjcie do niej. I właśnie kolejną sprawą, o której chcę Wam wspomnieć, jest to, że założyłam stronę na Facebooku. Link do tej strony będziecie też mieli w opisie. Zaglądajcie i lajkujcie. Myślę, że stworzymy tam fajną społeczność. Tam będę Was informowała o nowych filmach, plus jakie, co jakiś czas będę wrzucała może jakieś ciekawostki. Zobaczymy, jak tam się będzie układało. W każdym razie bardzo serdecznie zapraszam Was do tego, żebyście teraz weszli i kliknęli lubię to. I z racji tego, że przybywa mi tutaj Was coraz więcej, chciałam też wspomnieć, bo pewnie nie wszyscy czytają opisy i nie wiedzą, że mam też konto na Instagramie. Link do tego konta też będzie w opisie. I pamiętajcie, że możecie zawsze tam zajrzeć, lajkować, komentować. Ci, którzy już tam ze mną są, wiedzą, że ja odpisuję na komentarze, wchodzę do Was czasami, oglądam Wasze zdjęcia, czasami nawet lajkuję. Dlatego udzielajcie się i, i na pewno myślę, że uda nam się nawiązać fajny kontakt. I trzecia informacja, o której chciałam wspomnieć, jest taka, że na moim kanale pojawiła się zakładka dyskusja i zauważyłam, że y, zaczęliście mi tam wklejać linki do modów. Y, te linki, które tam były, ja sobie dodałam do zakładek oczywiście i zajrzałam na te strony, ale ja je stamtąd usunęłam y, i napisałam właśnie informację, że bardzo Was proszę o to, abyście nie wklejali tam linków do modów, dlatego że robi to bardzo brzydki spam. Jeśli z jakichś powodów nie możecie wkleić mi linka w komentarz pod Simsami, no bo tam jest miejsce na te linki do modów, to zawsze możecie wysłać mi je na maila. Mail też macie w opisie i upycham go wszędzie, gdzie się da, a jak potem Wam się gdzieś tam zgubi, to zawsze zaglądajcie w zakładkę informacje na kanale, tam też znajdziecie maila do mnie. I piszcie mi te mody albo w wiadomościach prywatnych, albo na maila, albo najlepiej w komentarzach pod danym filmem z Simsów. Tak będzie najprościej. Myślę, że to zrozumiecie. Według mnie dział dyskusja służy do troszeczkę innych celów niż podsyłanie linków do modów. Dlatego bardzo Was proszę o to, żebyście uszanowali to, co zrobiłam, uszanowali moją decyzję i prośbę i wysyłali mi linki tam, gdzie jest ich miejsce, <laughs> że tak powiem. Myślę, że to już wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Zaglądajcie, lajkujcie, ja na Was czekam i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!